Siemaneczko, nagrywam z lampą błyskową, ponieważ jest u nas ciemno. Bo pada deszcz. <laughs> Pada deszcz u nas, tak. A my dzisiaj z Miją mamy specjalny odcinek. Mija. Halo! Mamy specjalny odcinek, szukanie smaczków. Mija będzie szukała smaczków. Czekaj, Mija. Czekaj. Weźmiemy parę chrupków. Okej. Parę chrupciów. Proszę bardzo, jeden. No proszę bardzo, jeden. No proszę! Mija! No! Nie chcę, Mija nie chce. Dobra. Będziesz szukała, tak? Mija nie chce, to nie będziemy psa zmuszać. Poczekaj. Bierzemy twoją piłkę. Ciężko tak. Oj, ciężko. Troszkę mi jest ciężko tak z tymi chrupkami. Chodź, chodź, chodź. Chodź, Mija. Chodź. Dawaj, aport. A patrzcie, jaka mądra, nie pójdzie. No dawaj, dawaj tam, dawaj, dawaj, dawaj. Tam cię muszę zamknąć. Bo ja teraz będę chowała smaczki. Tak. Będę jej to chowała. Jeden. Tu. Drugi. Tu. Okej. A, za dużo smaczków wzięłam, dobra. Położę je tu. Mija, szukaj smaczków. Szukaj smaczków, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. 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 No, szukaj, szukaj, Mija. Szukaj smaczków. No, szukaj smaczków. No, super! Super, jeden znaleziony. Tak jest. Szukaj dalej, no. Szukaj dalej. Ja nie będę jej dawać. No, szukaj dalej. No, szukaj. Ja nic nie mam, szukaj dalej. Szukaj. No, szukaj. Szukaj, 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 szukaj. No, nosek pracuje, nie ma co. Szukaj. Szukaj. Szukaj, Mija, szukaj. Tak jest, szukaj. Tak jest! Drugi znaleziony. Szukaj dalej. Szukaj dalej, no. Tu trochę poszukaj. Tu trochę koło stołu poszukaj, no. Koło stołu trochę poszukaj. No więcej ci nie podpowiem, co ty? Szukaj, szukaj, tu gdzieś poszukaj. Tak jest, super. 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 No, szukaj dalej. Szukaj dalej, gdzie mama jeszcze schowała smaczki, no? Może zobacz tam na legowisku. Hmm? Na legowisku idź zobacz. Idź zobacz na legowisku. No?
Mia, tu chodź trochę poszukaj, tu. Tu trochę poszukaj. A tu, tak jest! Super! Super, Mia. Dobry pies. Jej. No szukaj dalej. No szukaj dalej. Ciebie trzeba naprowadzać? No szukaj, szukaj. W sumie już sama zapomniałam, gdzie smaczki chowałam. Wiem, że jeden tam schowałam. Ile ja tych smaczków chowałam? Ja, bo ty tu na komodzie widzisz, tak? Czujesz na komodzie. No dobra, to ci jeden dam. I tak znalazłaś. Super pies, od początku znalazłaś. No to dobra. <laughs> Patrzcie, jak on jest mądry. Szukaj, szukaj. A może tu poszukaj w tym. Tu poszukaj gdzieś. Chodź tu gdzieś poszukaj. Chodź, poszukaj tu gdzieś, no. Tak jest! Co, gdzie ja jeszcze schowałam? Gdzie ja jeszcze mogłam schować? Chyba już wszystkie, nie? Chyba już wszystkie pochowałam. Tu gdzieś chowałam? Nie. No to okej, zaczynamy kolejną turę. Tam idź, idź tam. Te trzy smaczki gdzieś pochowamy. To tak. Teraz jeden pójdzie tu. Szukaj. Szukaj smaczków. Szukaj smaczków. Szukaj smaczków, no. Szukaj. Szukaj ładnie, tak. Szukaj, szukaj, szukaj. No ślicznie znalazłaś, pięknie. No pięknie, szukaj dalej, no. Szukaj dalej. Szukaj. Jeszcze jeden.
Nic nie widać.
No, no jeszcze jeden smaczek. <gasps> No pięknie znalazłaś.
No teraz ono zaczyna.
No piękny pies. Pięknie, Mia, wszystkie znalazłaś. Tak, no pięknie, Mia.